Może ja teraz zaproszę tutaj do studia na chwileczkę dwóch panów, którzy zagrają ze sobą o godzinie jedenastej. Już idzie Piotr Szliep i idzie także Tomasz Dłużak. Idą dwaj młodzi panowie, którzy gra- znają się chyba dość dobrze, bo często ze sobą grywaliście, tak mi się wydaje.
Tak, w ostatnim czasie parę spotkań udało się zagrać. Nawet jedno wczoraj, rozgrzewkowe. Także znamy się dosyć dobrze.
Jak wygląda bilans tych starć?
E, dosyć jednostronnie, aczkolwiek raz mi się udało wygrać z Piotrem.
A ile było tych prób?
Oj, z piętnaście.
Ponad dziesięć na pewno.
Czyli dzisiaj faworytem będzie Piotr Szliep tego meczu.
Zobaczymy, co da się zrobić, czy kontuzja nie, nie przeszkodzi, ale jestem dobrej myśli.
Ty wczoraj miałeś bardzo ciężkie starcie, do bardzo ciężkiej grupy zresztą trafiłeś, bo spotkałeś się w niej między innymi ze mną. E, ale przegrałeś ostatni mecz po super tiebreaku.
Zgadza się. Robiłem, co mogłem, aczkolwiek chciałem zagrać z Tomaszem bardzo, więc taki był plan.
Ale to był mecz właśnie tylko o to, kto na kogo trafi w jednej ósmej finału, bo razem e, mieliście z panem Dzikiewiczem zapewniony już awans do jednej ósmej finału i były jakieś kalkulacje, na kogo możecie trafić w jednej ósmej?
Z mojej strony nie.
A z drugiej?
Ciężko powiedzieć.
Okej. Okay. Panowie, jak wam się w ogóle podoba turniej organizowany w Poznaniu pod egidą Polskiej Ligi Tenisa?
No tak jak mówiliśmy wcześniej, wszystko super dopięte na ostatni guzik, organizacja, no i zawodnicy przede wszystkim, tak, bardzo wysoki poziom, no z czego jesteśmy zadowoleni, tak.
Jak patrzycie na rozpiskę w fazy pucharowej, to kogo widzicie w finale? Nie licząc oczywiście siebie, kto tu będzie dzisiaj odgrywał główne role?
Tak naprawdę zagadka. Szczerze mówiąc, to jest kilka osób, które... Mam dwa typy, o tak. Oprócz Tomasza oczywiście. <laughs> Nie, na razie nie zdradzam, ale mam swoje typy.
No ja myślę, że Dzikiewicz i, i Szliep. Będzie powtórka z wczoraj w finale.
Czyli mieliśmy po prostu grupę śmierci w grupie E. Oni grali już razem.
Zdecydowanie. Mecz na bardzo wysokim poziomie oglądałem, także będzie na co popatrzeć.
Was też będą na pewno dopingować fani, możecie, wasi kibice, znajomi, możecie rozreklamować jakoś ten wielki pojedynek Dłużak versus Szliep.
No tak, zapraszamy. Zapraszamy na, na nasze spotkanie, na show, tak.
Show.
Ten show rozpocznie się o godzinie jedenastej, a my, ja już wam dziękuję i przechodzimy do meczu Mierzalski Świtaj. To jest mecz, który jest jednocześnie derbami Poznania, bo mam tutaj taką rozpiskę, że aż sześciu zawodników z Poznania wyszło do jednej ósmej finału. Jedna reprezentantka Jarosławia, po jednym reprezentancie mają także takie miasta jak Białystok, Grzybno, Chojnice i Piła. Trzech reprezentantów ma Warszawa i dwóch miejscowość Złotów. Malutka miejscowość, ale tenisem chyba stoi jak dwóch.
Jak najbardziej. Często też jeździmy do Złotowa, także wysoki poziom chłopaków ze Złotowa. Często rywalizujemy ze sobą.
To są Wrzesz i Bartosiński, a wam już jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia, króciutka chwilka reklam i mecz Mierzalski Świtaj.